Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, a ja dziś mam przesyłkę. Jest to przesyłka z rozdania od Martusi z kanału Martucha kontra Zdrapucha. Wzięłam udział właśnie tutaj w rozdaniu na 2,5 tysiąca subskrypcji i zostałam wylosowana. Martusia przysłała mi tutaj paczuchę. No, ona się nie mieści tutaj w kadrze, jest spora. No i co, zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał Martusi. Właśnie na Martucha kontra Zdrapucha. Bardzo fajny kanał. Martusia ma bardzo miły głos. Nagrywa właśnie odcinki ze zdrapkami, jak tam tylko może. Bardzo fajne właśnie robiła tutaj rozdanie, były jej urodziny. A sobie tutaj pozwolę tak rozedrzeć, przy Was rozpakuję. Co mi się tutaj wyłania? Wyłania mi się kisiel, słodka chwila. Marysiu, bardzo dziękuję za przesyłkę. Rureczki kokosowe. Mniam. Kurczę. Kolejny kisiel. Tu jest mango i ananas. Truskawka. Same ulubione smaki. Proszę. Przy piąteczku. Prince Polo. Uwielbiane. Princessa, biała krówka. A białej krówki nie jadłam. Także chętnie spróbuję. O matko, ile ty żeś tu napakowała. Czekolada Milka. Ta bubli. Bąbelkowa, czy coś tam ona jest. Dobra, tu mamy cappuccino zero. To jest zero cukru, tak? Czekoladowo-karmelowy. I już to widziałam właśnie. No ale to dowiecie się później, co to tam. O matko. Tutaj jeszcze mi już jest pusto. Tutaj mam jeszcze. Co ta Martusia mi tutaj? Jakieś jest karteczka chyba, liścik. Kto ogląda, to będzie wiedział, czemu wspomniałam o tym cappuccino zero cukru. Hajnówka. Karteczka. Karteczka z hajnówki. No, chyba tam nie byłam. Dobra, tu mam liścik od Martusi. Witaj, Iwonko. Na początku chciałabym Ci podziękować za udział w mojej zabawie i serdecznie pogratulować wygranej. Kochana, przesyłam skromny upominek. Trzymam kciuki za zdrapeczki. O, jeszcze zdrapeczki będą. Pozdrawiam serdecznie, kochana Marta z kanału Martucha kontra Zdrapucha. Wielkie serduszka dla Ciebie. Dziękuję za paczkę jeszcze raz, za przesyłkę.
O, Martusia tu mi jeszcze napakowała oczywiście zdrapek. Tu już pusto, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra. Odkładam na bok. Liścik na bok. Dobre rzeczy na bok. I Martusia mi tutaj zapakowała krzyżówkę za 10 zł z numerem 22. Wow, i ekstra linię oraz Paradiso. I tu mam też ekstra linię numer 22 i Paradiso z numerem 20. Więc dużo drapania, dużo zabawy. Bardzo fajnie, nawet jakby tam nic nie było, to wcale się, Martusiu, nie przejmuj. Zapraszam jeszcze raz na kanał Marty właśnie, na Martucha kontra Zdrapucha. Może przybliżę Was. O. Dobra. Od Paradiso sobie zacznę. Shorty i okulary. Się, kochana, wykosztowałaś. Wystarczyła kartka. Dobra, tutaj okulary i shorty. Dobrze, dalej mam palmę i latarnię. No dobra, tutaj dwa razy palma. I tutaj są latarnie. <clears throat> Wszystko chyba tak. Płetwy i nuta. Więc tutaj płetwy. Tutaj nie widzę, więc tu jest jeszcze nuta. Ok, to tyle. Tutaj mam słońce i wiadro. Tu słońce, słońce, wiadro, słońce i tu jest wiadro. I kolejne dwa to liść i mewa. Fajnie, podrapię sobie właśnie zdrapki z hajnówki. Lody i termometr, tak, termometr tu. Tu są lody, lody. I tu jest termometr. I tu mam jeszcze tak, kompas oraz kotwica. Kompas, kotwica. Tu jest kompas, kotwica. I tu jest kotwica. Parasol i fala. Teraz. O, parasol daje linię. No, nie mogę. Jeszcze żeś mi wysłała, kochana, zdrapkę z wygraną. Dobrze, dalej. Motyl, pomarańcza. Dobrze, bo pomarańcze są tutaj. Dobra, motyl tu jest.
Ok, to tyle. Ostatnie dwa to chmura i torba. I więc tak, torba, torba i chmura. No dobrze. Bebe, zgadza się. Jest 10 zł. Ok, no to teraz ekstra linie i na koniec krzyżówka. Słoń i wiatrak. Już tutaj widzę słonia. Jest wiatrak. Tutaj. Słoń tu. Tutaj jeszcze i tu. Słoń oraz wiatrak. Tyle. No na razie chyba tyle. Tutaj mam teraz motyl i kwiat. Motyl. Tu motyl i kwiat, kwiat. Tutaj. I w ostatnim kwiatek. Ok. Teraz cytryna i serce. I wielkie serca zostawcie dla Martusi. Serce. Cytryna, serce. Tyle. Chyba wszystko. Arbuz i słońce. Tutaj. Arbuz i tu jest słońce. Kości i łódź. No dobrze. Kości, łódź tutaj. Łódź. Tutaj nie widzę, tutaj też nie. I w ostatnim chyba nie ma. Rolki i popcorn. Popcorn, popcorn. I tutaj był popcorn. Ok. Balony i sakwa. No więc tak, balony są. Tutaj jest sakwa. Sakwa, balony i sakwa. Tutaj. No i tu w ostatnim. Ok. Teraz czapka i klucz. Klucze, tutaj klucz. To wszystko. Biedronka i krab. Biedronka jest. Tutaj, tu.
Okulary i lody. To następne symbole. Okulary widzę. Tutaj też okulary i okulary. I kolejne dwa symbole to dzwon i piłka. Dzwon, piłka tutaj, piłka i piłka tutaj jeszcze. Gwiazda i ptak. Gwiazda jest u góry, jest tutaj. O, tu bym przegapiła jedną. I tu jest jeszcze gwiazda. I ostatnie dwa to księżyc oraz rower. Tutaj nie widzę. No nie, tutaj wychodzi, że linie są przegrane, tak. Ale to nic nie szkodzi. Podrapałam sobie, super. O, przepraszam. No i tu mam tak, w bonusie mam orszak i drapę Z i T, więc Z do bonusu. No dobrze, tutaj Z, tu jest T, Z, tyle. Teraz tu Z, T, T. Ok, i na ostatniej T i Z. No dobrze, tu jeszcze sprawdzę sobie, ale to chyba wszystko. Albo jak coś, to później dodrapę. R, E. Więc R jest w bonusie. A tutaj mam E, E, tutaj i tu. Ok. Teraz na tej R i E. Tu jest jeszcze R. No dobrze, tu już więcej nie widzę. A na ostatniej mam E. Bo E to tak bardziej już jest. R też jest. Taka literka R i E. Raczej powinna być. Tu jest jeszcze R.
Dobrze, dalej C i U. No to w bonusie akurat tych nie ma. No, podrapę sobie tutaj U, U, C oraz C i U. To by było wszystko. Teraz tutaj C, U. No i tutaj nic więcej nie widzę. Teraz na tej ostatniej C, U. Dobra. Kolejne dwie litery. O, V, V, A, F. A wpadła do bonusu. No dobrze. F, tu jest A i A. No i to by było na tyle na tej. Druga. Tutaj A, A, A i F. Tu jest A, A, A. Ok, to tyle. I na ostatniej A, tutaj A i F. Dobra, V nie widziałam, więc pewnie nie ma. Dobrze, dalej W, J i Y. W bonusie tych nie ma. Jest J, jest Y, jest W. No i to by było tutaj na tyle. Y, W. Ok, dobra. I na ostatniej Y, J, Y, W. Dobra, wszystko. Kolejne dwie litery to H i D. Tutaj tworzy się Ada.
Ok, już jestem H i D. No dobra, tu mam jeszcze H. I na drugiej D. Tutaj, tutaj. Literka H daje haft, słowo. D i D. No dobra, i na ostatniej H i D. No okej. Kolejne dwie litery to N oraz I. No to w bonusie nie ma, więc bonusu już nie będzie, bo zostają się dwie literki. I tu jest N. I tu jest jeszcze N. No i dalej I, N. Tutaj. N jest jeszcze tu. I na ostatniej tutaj N, tutaj. No i wychodzi, że to tyle. Ostatnie dwie literki jest to G oraz O. No O wpadło do bonusu, ale tutaj nic nie zmienia. Tu mam G, O, gong. Utworzyło się drugie słowo. No i tu jest, jeszcze było O, więc to tyle. Tu O, O, dno, też drugie. Dobra, to wszystko. I na ostatniej jest O, dinozaur, Odra, G, O, O i O. No dobrze, czyli też tutaj z dwoma. Mogło być razy 2, mogło być 5000, ale kontrolne są różne, więc no nic nie szkodzi. Te są dwie zdrapki przegrane. Ja mam tutaj dyszkę na pomnożenie. Mam karteczkę piękną z hajnówki oraz pełno tutaj dobroci od Martusi. Będzie kawka, będzie czekoladka, kisielek do delektowania się. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!